Dzień dobry, miłe panie. Dzisiaj odcinek o owulacji. Sobie tak pomyślicie, co to jest właściwie ta owulacja? A nie, no oczywiście my wszystko wiemy. Owulacja to wtedy, kiedy się w ciąży zachodzi. No i na tym się niestety zaczyna i kończy wasza wiedza. Dlaczego? Bo owulacja to jest proces, który jest tu między pierwszą a drugą fazą cyklu, którą się niesamowicie uważnie obserwuje, kiedy mamy mieć do czynienia na przykład z inseminacją, zapłodnieniem pozaustrojowym, może trochę mniej, bo się w sposób sztuczny wywołuje i zamienia, ale w waszym życiu normalnym, spontanicznym owulacja jest bardzo istotna. Ona się pojawia gdzieś tutaj w tych jajnikach i od razu, dlaczego wiecie, tu jest pomidor w tym miejscu? Bo mniej więcej tej wielkości pęcherzyk rośnie, to mniej więcej około między 18 a 25 mm i ten pęcherzyk ma w sobie komórkę jajową. I ta komórka jajowa w momencie wydostania się z tego pęcherzyka daje nam tak zwaną owulację. No i teraz jeżeli zacznie cię pytać swoje koleżanki, kolegów, a nawet czasami lekarzy, ile czasu trwa owulacja? No więc najczęściej słyszę odpowiedź 12 godzin albo jeden dzień. No to sobie tak myślę w skali ile razy się pomyliłyście lub pomyliliście, no to mamy prawdopodobnie 1 do 100 tysięcy. Pytacie, jak to jest możliwe? Jak może się aż tyle pomylić? Może tydzień trwa owulacja? Otóż nie. Owulacja trwa dużo, dużo krócej. A żeby Wam zademonstrować, ile czasu trwa owulacja, to Wam właśnie zademonstruję za pomocą balonika. Najpierw muszę ten balonik nadmuchać. Mi to nie zajmie, powiedzmy sobie, 12 czy 13 dni, jak w książkach napisane, pierwsza faza, tylko zajmie mi to, mam nadzieję, parę sekund, o ile będę w stanie to nadmuchać. No dobra, ale uważajcie. Uwaga. Ach, dobrze, dobrze, dobrze. No, poprzednio mi to lepiej wychodziło, teraz trochę gorzej. Jeszcze raz. O, macie. To jest, powiedzmy sobie, powiększony pęcherzyk jajowy. Gdzie tu w środku, jajnikowy, przepraszam, gdzie w środku jest komórka jajowa. I owulacja trwa mniej więcej tyle, co Wam postaram się zademonstrować. Uwaga, czas start. Koniec. Ile czasu trwała owulacja? W naszym przypadku, no może 10-12 sekund. Ja w swoim życiu widziałem kilka, może kilkanaście owulacji. Trwały one na pewno nie więcej niż około minuty.
Czyli zobaczcie, jak błędne informacje są w internecie, a możecie zresztą dla jaj chociażby dla zabawy zapytać lekarza, ile czasu trwa owulacja. I zobaczymy, co wam powie. Jak powiem wam, że godzinę, to znaczy, że sam chyba tego nigdy nie widział. Także to jest dzisiaj bardzo ważny odcinek, który wam uświadamia, że owulacja to jest właściwie jak zrobienie zdjęcia. Trwa bardzo krótką chwilę i od tego się zaczyna wszystko, czyli ewentualnie może się zacząć nowe życie, pod warunkiem, że wszystko będzie przygotowane i że was facet będzie zdolny dokonać zapłodnienia tej właśnie komórki jajowej, która właśnie się wydobyła z tego, powiedzmy sobie, naszego eksperymentalnego balonika, a pierwotnie miała tą wielkość. Dziękuję bardzo za uwagę, zasubskrybujcie nasz kanał, do zobaczenia, cześć!